Wszystkie takie bardziej szczegółowe informacje co do wielkiej symulacyjnej wojny widzów Age of Conflict będą pod koniec filmu, a cały film jest mniej więcej takim pokazem, żeby pokazać, na czym taka symulacyjna wojna widzów polega. Siema, ogólnie całość wydarzyła się na moim live'ie na YouTubie oraz na streamie na Kicku, więc jeżeli chcesz brać udział w takich eventach, to polecam ci na nie wbijać. Również polecam wejść na mój serwer Discord, ponieważ tam organizuję dużą wojnę widzów Age of Conflict, więc jeżeli jesteś zainteresowany, to link jest w opisie. A wracając do filmu, całość polegała na tym, iż widzowie na czacie wysyłali mi, że chcą wziąć udział, pisali mi, jak mam nazwać ich państwo oraz jaki kolor dać temu państwu, a ja ich dodawałem do scenariusza. Również w prawym dolnym rogu macie to, co się działo na czacie na YouTubie oraz w lewym dolnym rogu macie to, co się działo na czacie na Kicku. Zrób każdemu tyle samo prowincji, to jest bez różnicy osobiście uważam, bo to są takie początkowe prowincje, one nic nie zmienią, szczerze ci powiem. A te dwie pierwsze osoby, które mają minimalnie więcej prowincji, to się zgłosiły jako pierwsze, więc to mogą uznać jako po prostu bonus. Chociaż nie wiem. Jak muzyka będzie w tle, to ja nie wiem, czy mi tego nie będzie później ciężej zmontować w montażu jakoś sensownie. A jak to teraz jeszcze nagrywam, bo ja chcę też z tego film zrobić. Ale dobra, jak będzie leciała strasznie cicho, na minus 20, bo na tyle zawsze staram się dawać muzykę w tle, to myślę, że będzie git. Myślę, że w taki sposób nikt się nawet nie pokapuje. Niech będzie bez muzyki po prostu. Nie no, z muzyką jest zawsze lepiej. To za muzyka? Z FNAFa jakaś chwila, aż sam odpalę streama, bo nie wiem jaka to. No to jest z FNAFa tego, z FNAFa z Five Nights at Freddy's 6. Unię i wasale wyłączyć, masz rację, wyłączamy Unię oraz wasale. Umożliwiaj tworzenie nowych krajów wyłączone, marionetki wyłączone, bunty marionetek, zabieranie terenów to włączone. Maksymalne złoto wyłączone. Czy to ma copyrighta? Pewnie nie ma, ja to zawsze dodawałem i nie było copyrighta. Wyłączyć? Spoko. Teraz już nie ma muzyki. Już nie ma teraz muzyki. Zapętlona mapa? Co to znaczy? Prawa, lewa strona są włączone? Nie, raczej nie. Wygrany bierze wszystko. Tak. Sojusze wyłączone są. 90... Okej, dobra. To przegłosowane. Ja to jakoś zmontuję sensownie, żeby to z muzyką było na filmie jeszcze, bo z tego będzie film. Chodziło mi o bunty, bunty też są wyłączone. Umożliwiaj, bunty są wyłączone. Wszystko jest tak po prostu, żeby tylko było to, żeby było to, co ma być. Przeszedłeś kiedyś jakąś kampanię w Tabs? Przeszedłem. Coś tam przeszedłem, grałem w Tabsa. Siema Adamski. Jak ktoś chce jeszcze dołączyć, to niech napisze 1, 2, 3, nazwę państwa. Jeżeli nie napiszesz, to wezmę po prostu twój nick z YouTube'a i kolor. Mapa jest dosyć mała, mogę wziąć większą, ale na małej będzie się więcej działo. Zaczynaj. Będziesz skracać film, czy po prostu full life? Nie, ja to przemontuję, ja to przemontuję. Teraz już na serio, czekam 10 sekund, jeśli nie, to odpalam. Czekam 10 sekund i odpalam. Teraz mówię totalnie bez beki, nie? 10 sekund i odpalam. Ile to potrwa w ogóle? Nie wiem. Dobra, odpalam. Już nawet nie czytam. Wszystko się nagrywa, bo z tego będzie film. Gra jest, muzyczka w tle jest, mikrofon jest. Muszę dużo rzeczy ogarniać, okej? Muszę dużo rzeczy ogarniać. Będzie parę rundek wojny widzów? Nie wiem, ile będzie szczerze. Zależy wszystko od tej. Dobra, odpalam. Powolnie. Tutaj już się dużo podziało. Tryb kreatywny wyłączę. Żadne państwo nie dostaje boosta. Na początek Nysy.
Nosek się bił z Rysiem, Adamski się bije z Fifolem tutaj na morzu, Nowik podbija Rysia, okej. Ares walczy z długim nikiem, długą nazwą bardzo. Kuba Exe tutaj też będzie podbijany, Ares, dobra, Ares odbija sobie trochę tereny, tu muszę komentować i wszystko ogarniać. Lewy górny róg spokój, a na dole tutaj po prawej stronie widzę, że są wojny. Oho, tu będzie pierwszy upadek, bo już nie ma złota. Okej, pierwsze państwo upadło. Okej, Czerwiak atakuje Grzesia, Nosek walczy z Nowikiem i tutaj jeszcze Piotr atakuje, okej. I... O, ale Ares tutaj walczy, wbija się w Alanka. No widzisz, jakbym był na DC, to bym za ciebie komentował. Stary, to byś mówił jakieś dziwne rzeczy, to byś mówił jakieś dziwne rzeczy. Okej, Piotr, Nosek, Alanek i Nosek upadł, dobra. Adamski Adixa chyba tutaj podbił, co nie? A tutaj ciągle Grześ walczy z Czerwiakiem, ciekawe. Pawlos na razie nieruszony, tutaj spokój, okej. Ale z 17 państw na początku, bo chyba było 17, zrobiło się 12 już, tutaj upadł ten... No. Zapomniałem, kto to tam był, ale dobra. Adixo tutaj walczy z kompanią wsparcia i tutaj podchodzą pod stolicę. Bitwa o ich stolicę tutaj jest. Piotr atakuje Patryka, okej. Ares będzie walczył z... Co to jest? Bloczek, no Bloczek. Dobra, okej, tutaj chodzi do większej wojny. Po ilu latach mam pokazać statystyki, jeśli chodzi o teren? Napiszcie teraz. Kiedy pokazywać statystyki? Taka minutowa przerwa na pokazanie statystyk. W którym roku? Bo na razie jest 31 rok. I pozostało 10 państw. Dacie mi wojnę z Czerwiakiem? Nie, tutaj nie ma żadnych wojen, ja w nic nie ingeruję. 50? Dobra, to niech jeszcze kilka osób napisze. Kiedy przerwa na statystyki? Taka minutowa po prostu. 50, 55, 50. No to coś w stylu 50, 55. Dobra, to jak będzie rok 52. Osobiście uważam, bo tutaj jest bardzo wyrównane. Okej, dobra, Bloczek walczy z Pawlosem. Dobra. Chcę też tutaj pokazywać całą mapę, bo są rzeczy, które wy możecie zobaczyć, a których ja nie zobaczę. Więc dobra, Pawlos kontra Bloczek, okej. Alanek kontra Ares, dobra. Tutaj dochodzi do dwóch wojen, tutaj jeszcze Czerwiak walczy. Pewnie te ostatnie wojny już tutaj będą bardzo takie... Kupisz mi ten kalkulator? Nie. Mam 11 zł na Steamie teraz. Ta gra kosztuje 27. Poszukaj klucza do gry na jakiejś Enebie czy coś. Mam 10 razy więcej kasy, jeszcze przegrywam wojnę, bo masz mniejszą zdolność bojową. Czy będzie Worldbox jeszcze? Będzie, na pewno będzie. Ale na razie gram w to, bo to jest... Lubię robić wojnę widzów tutaj. Ty, 60 rok, miała być przerwa na statystyki. Okej, 5 państw. Jest 59, to jest... Pierwszy jest Adixo, jeśli chodzi o teren, drugi jest Alanek, trzeci jest Bloczek, czwarty Ares, ostatni jest Piotr. Ares aktualnie walczy z Alankiem, dobra. Maksymalny teren. Paweł upadł mając tyle. Nie, no tu nie będę czytał. Sobie... Jak ktoś chce, to niech sobie sprawdzi, kto kiedy upadł, ile miał terenu. Nie, nie, po prostu maksymalny teren, a nie ile miał terenu. No ta. Złoto, tutaj najbiedniejszy jest Piotr, Bloczek, a najbogatszy Ares, okej. Dochód, okej, tutaj są... Tylko dwa państwa mają w ogóle przychód na plusie, jest to Adixo i Bloczek. No wydaje się, że to może być ostateczna wojna pomiędzy nimi. Chociaż Alanek też może sobie tutaj poradzić. Sojusz oczywiście brak, bunty miast brak. Nazwij mnie Lebensraum? Nie, już nie będę zmieniał nazwy Ares zostaje podbity, okej. I teraz Piotr też został podbity, Adixo, Alanek kontra Bloczek. Dobra, tutaj na razie dochodzi do jednej wojny. No ej, no to miało być mniejsze, dzięki za suba. Dobra, to będzie takie duże po prostu. Adixo kontra Alanek. Tutaj oni się przebili w ogóle, taki wyłom we froncie. Czytasz Kika? Czytam. Widzę, że pisałeś, ale bardziej się skupiam na tym YouTubie szczerze. Okej, Adixo podbił Bloczka. Czy to będzie koniec? Czy zdążę podpisać rozejm? Kika nie czytam tak bardzo, bo tam jest po prostu mniej osób, więc mój mózg automatycznie się przekłada na to, żeby czytać bardziej, co się stało. Czy to Adixo wygra? Adixo to wygrał. Nawet nie zdążyłem powiedzieć. A dobra, pierwsza wojna widzów została wygrana przez Adixo. Chciałem powiedzieć to, że nie czytam za bardzo Kika, bo tam póki co jest mniej osób niż na YouTubie. A jak zrobić streamy na Kiku? No normalnie, tam masz. Powinny być poradniki itp. Na odcinku BDTA. Właśnie z tego nagrywałem odcinek. Ale wydaje mi się, że odcinek będzie tylko z jednej wojny widzów. A więc tak, to co właśnie zobaczyliście, to jest takie właśnie pokazanie, jak taka wojna widzów wygląda. A jeżeli chcesz się do takiej wojny widzów zapisać, to wchodzisz na mój serwer Discord, tutaj będziesz miał weryfikację, więc się weryfikujesz. Następnie wchodzisz w ticket i tutaj klikasz Create Ticket. Wtedy ci się zrobi coś takiego. Tutaj klikasz, wchodzisz w tego ticketa i piszesz tak, nazwa, czyli nazwa twojego państwa. No i można napisać po prostu Asewek, kolor. No i tutaj wybierasz kolor. Z kolorami może być problem, ponieważ tych kolorów może po prostu zabraknąć i mogą się powtarzać, ale z tym sobie jakoś poradzimy. Jeżeli twój kolor będzie zajęty, to powinieneś zostać o tym poinformowany. Więc na przykład kolor żółty i położenie, czyli gdzie chcesz się zrespić. Ogólnie całość odbędzie się na mapie świata, ale takiej małej. No żeby też tutaj było miejsce dla każdego, ale też żeby na tej wojnie coś się działo. No i po prostu położenie to, chwila, tutaj coś zrobię. Położenie to po prostu wybierasz, gdzie chcesz być. Na przykład możesz napisać, że Polska, Niemcy, możesz też dokładne miasto napisać, ale z tym to może być problem, ponieważ tutaj za bardzo miast nie ma, będzie ciężko idealnie wycelować, a jeżeli twoje położenie będzie zajęte, raczej zostaniesz o tym poinformowany. Ogólnie całość będzie się odbywała na takich oto ustawieniach. Rozpoczynanie wojen włączone, wygrane bierze wszystko wyłączone, skuteczność bojowa będzie na stopniowej, dołączanie i tworzenie sojuszy jest wyłączone, opuszczanie sojuszy też można niby wyłączyć, bunty są wyłączone, czyli jeśli twoje państwo upadnie, to już się nie wyzwoli, nie będzie szans, marionetki są wyłączone i maksymalne złoto też jest wyłączone, unie również są wyłączone, burzenie stolic też jest wyłączone. No, takie są tutaj ustawienia, jak ktoś chce, to nie wiem, niech sobie zapauzuje czy coś. Symulacyjna wojna widzów odbędzie się 29 sierpnia o godzinie 18 na moim live'ie na kanale YouTube oraz na streamie na Kiku. Zapisy trwają do 25 sierpnia. Jeżeli będą jakiekolwiek zmiany, to będą one już w ogłoszeniach na serwerze Discord. To by było na tyle.